Witam Was wszystkich. Witam Was wszystkich. Oto przedstawiam Wam okablowanie z UPC. O. Oto jest okablowanie z UPC. Kable multiroom na 3 telewizory. Oto kable są, idą na dół. 3 są kable, idą na dół do 3 telewizorów ze skrzynki. Bardzo ładna jest skrzynka z Upc Polska. O. Teraz pokażę Wam drugą skrzynkę. Oto jest druga skrzynka do podłączenia multiroom trzeciego telewizora trzeciego telewizora w moim domu w Szczecinie. W moim domu w Szczecinie w bloku. Dziękuję. Do widzenia.